Województwa Pomorskiego, pana Mieczysława Struka, pani starosta Barbara Ogrodowska, która patronatem honorowym również objęła obchody naszej sto dwudziestej rocznicy, oraz reprezentujący prezesa Urzędu Transportu Kolejowego, pan dyrektor Grzegorz Bijok, również jest z nami obecny. Rewitalizacja kolei wąskotorowej, nie tylko żuławskiej, to z reguły współpraca wielu aktorów, zarówno ze strony społecznej, jak i samorządowej. A więc serdecznie witam przedstawicieli samorządów regionalnych i lokalnych, na terenie których znajduje się bądź znajdowała się infrastruktura kolei wąskotorowych Żuław Wiślanych, przede wszystkim władze powiatu nowodworskiego, władze i reprezentację Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego, władze miasta i gminy Nowy Dwór Gdański, gminy Stegna, gminy Sztutowo, gminy Krynica Morska, miasta i gminy Nowy Staw. Witamy serdecznie. Dzisiejsze przedsięwzięcie nie byłoby możliwe bez udziału naszych partnerów, zarówno tych ze strony samorządowej, ale również tych ze strony kolejowej i muzealnej, a więc szczególnie witam przedstawiciela Fundacji Grupy P K P, pana Radosława Koniecznego, a także e, szanownych gości, którzy użyczyli nam historycznych pojazdów kolejowych, aby pociągi specjalne czwartego i piątego października mogły być obsłużone w szczególny sposób, a więc przedstawicieli Muzeum Historycznego w Ełku, e, Instytucji Kultury Stacja Muzeum w Warszawie wraz z oddziałem, kolei, oddziałem Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie, przewoźnika kolejowego S K P L Cargo, zarządcę operatora Kaliskiej i Pleszewskiej Kolei Dojazdowej, a także Centralny Wodociąg Żuławski, dzięki któremu woda do parowozów może bez problemu płynąć w ten weekend. Witamy serdecznie. Koleje wąskotorowe to mniejsi bracia tych kolei dużych, można by powiedzieć, e, poważniejszych. A zatem witam serdecznie przedstawicieli Narodowego Zarządcy Infrastruktury P K P Polskie Linie Kolejowe. Witamy Kolei Aglomeracyjnej, Trójmiejskiej, e, Szybkiej Kolei Miejskiej. Również mamy przedstawicieli wśród nas. Witamy zarządcę infrastruktury, Pomorską Kolej Metropolitalną, przedstawicieli przewoźnika kolejowego Arriva R P, przewoźników kolejowych Cargomaster, przedstawiciela przewoźnika C T L oraz zarządcy infrastruktury P E R N S A. Koleje wąskotorowe, mniejsi i więksi bracia, jak w pewnym reportażu e, kiedyś powiedziano, różnią się między sobą szerokością toru, każda jest troszkę inna, a więc witam serdecznie wszystkich przybyłych zarządców innych kolei wąskotorowych, a więc przedstawiciela poznańskiej Maltanki, Nadmorskiej Kolei Wąskotorowej w Rewalu, przedstawiciela Kolei Piaseczyńskiej. Oczywiście witamy serdecznie również wszystkich przedstawicieli lokalnych organizacji turystycznych, instytucji na czele z Klubem Nowodworskim, który jest gospodarzem tej wspaniałej sali dwukolumnowej, w której mamy przyjemność dzisiaj obradować, przedstawicieli świata mediów, zarówno branżowych, kolejowych, jak i wszelkich innych e, działaczy, osób zaangażowanych obecnie, dawniej, a liczę na to, że również i w przyszłości na rzecz zachowania dziedzictwa Żuławskiej Kolei Dojazdowej. Witamy serdecznie. O oficjalne rozpoczęcie jubileuszu poproszę prezesa Pomorskiego Towarzystwa Miłośników Kolei Żelaznych, pana Jarosława Lipińskiego, a następnie krótkie wystąpienia patronów honorowych.
I jeszcze tutaj chciałbym dodać, że witamy także przedstawiciela P K P Intercity. Proszę Państwa, Żuławska Kolej Dojazdowa jest oczywiście nieodłącznym elementem powiatów żuławskich, w tym nowodworskiego. Pomorskie Towarzystwo Miłośników Kolei Żelaznych jest operatorem na Żuławskiej Kolei Dojazdowej, czyli to, to tym odcinku, który pozostał po całej dużej kilkusetkilometrowej sieci, ale oczywiście kolej jest własnością powiatu nowodworskiego. Także zapraszam panią starostę Barbarę Ogrodowską, która jest gospodarzem tego pięknego powiatu.
Panie Prezesie, odwołana zostałam. Rzeczywiście. Szanowni Państwo, Panie Marszałku, drodzy koledzy samorządowcy, wszyscy tutaj znamienici goście, którym nasza kolejka, żuławska kolejka leży na sercu. Bardzo Was serdecznie witam. Jestem, myślę, przedstawicielem i wyrazicielem też naszego tutaj i zarządu, i rady. Bardzo, bardzo zadowolona z tego, że funkcjonuje ta nasza kolej. Pomimo wielu Trudności, które napotykała na przestrzeni tych wszystkich lat. I tak jak każdy jubileusz skłania do refleksji, do zastanowienia, do analizy, tak myślę, ten rys historyczny i, i to, jak się kształtowały losy tej naszej kolei, przedstawiciele Pomorskiego Towarzystwa Miłośników Kolei Żelaznych tutaj Państwu nakreślą. Natomiast ja bym chciała w tym miejscu i teraz podziękować właśnie tym wszystkim sympatykom, ale również wszystkim wolontariuszom, którzy na przestrzeni tych lat wspólnie również z zaangażowanymi samorządami lokalnymi reaktywowali tą naszą kolej. Bo losy, i myślę, to też zostanie tutaj dzisiaj wyartykułowane, tej kolejki nie były tak do końca przesądzone. Ona była zniszczona, rozkradziona, trzeba było ją reaktywować. I dzięki staraniom i inicjatywom społecznym w dużej mierze, ale również zaangażowaniu samorządów, udało się ją przywrócić do tego, żeby ona funkcjonowała i stała się tą taką atrakcją. Atrakcją, myślę, czymś wyjątkowym dla powiatu nowodworskiego, ale myślę, że również i dla województwa pomorskiego. Generalnie również i w Polsce jest atrakcją, która jest promowana, pokazywana i, i, i wskazywana jako dobry przykład właśnie takiego produktu. Natomiast, szanowni Państwo, kolejka i to, co teraz z nią powinno się dziać, to musimy sobie wszyscy zdać sprawę, że potrzebne są olbrzymie środki i chcielibyśmy, żeby się znalazła taka koperta, żeby się pojawiły takie możliwości, z których nasza kolej będzie mogła skorzystać i w któ-, z których będziemy po prostu w stanie mogli ją jeszcze wzmocnić, wzmocnić jej potencjał i jej możliwości. Z informacji, które tak pobieżnie i w zasadzie tylko ogólnikowo mamy, wiemy doskonale, że remont torowiska, a stare jest torowisko, to jest koszt kilometra około pięć milionów, tak lekko mówiąc tylko. Więc to nie jest koszt, który może po-, ponieść jakikolwiek samorząd, więc musi się zmienić nastawienie i, i, i muszą znaleźć się dedykowane środki dla tego typu po prostu infrastruktury, bo żaden samorząd nie jest w stanie tego przejąć na własne ramiona, ani myślę również żadna organizacja społeczna. Więc chciałabym, żeby ten kolejny, kolejny okres w działalności naszej kolei obfitował w możliwości, w nowe perspektywy, żeby się coś wreszcie zmieniło, żebyśmy docenili, że te zabytkowe wagony, parowozy należy chronić i należy je również, jeśli chodzi o ich walory, Prezentować, promować i pokazywać jako coś wspaniałego, coś wyjątkowego. Jestem dumna z tego, że udało się utrzymać tabor. Oczywiście to, co jeździ, to nie jest wszystko powiatu nowodworskiego. Właścicielem nawet jednego wagonu jest miasto i, i tutaj burmistrz miasta Nowy Dwór Gdański, ale y, dzięki, nie wiem, tutaj przychylności wielu y, kolei można było również ściągnąć na tą dzisiejszą y, oprawę, czy na ten okres najbliższych dni, parowozy z innych miejsc. I bardzo za to dziękuję, bo myślę, że to jest też doskonała promocja i doskonały element, który może pomóc w pozyskaniu środków albo w znalezieniu takiej możliwości finansowania właśnie tego typu infrastruktury kolejowej. Szanowni Państwo, nasza kolejka jest unikalna, wyjątkowa, jest niezwykłą atrakcją turystyczną. Niemniej jednak chcielibyśmy, żeby była również atrakcyjnym środkiem komunikacji, czyli transportu publicznego, a na to są potrzebne ogromne środki. Życzę sobie, naszym tu wszystkim samorządom, Państwu, którzy jesteście zainteresowani żywo jej funkcjonowaniem, by takie możliwości w kolejnych latach się pojawiły. Panom serdecznie dziękuję za zaangażowanie, za to, że potraficie zaszczepić tę swoją pasję i zamiłowanie do tej kolei i, i z taką troską i z takim naprawdę poświęceniem ciężko pracujecie, żeby utrzymać to, co w tej chwili jest zrewitalizowane może albo przywrócone do używania, żeby to po prostu mogło funkcjonować. Niemniej jednak oczekiwania nasze i starania są troszeczkę wybiegające w przyszłość. Szanowni Państwo, samorządom powiatu nowodworskiego zależy bardzo, żeby przywrócić kolej, ale również szerokotorową, a możliwość tej kolei docierania do Nowego Dworu Gdańskiego przynajmniej. Był taki pociąg nad morze, była taka, y, taka trasa kiedyś używana. Była to linia dwieście pięćdziesiąt sześć z Grudziądza. Bardzo nam zależy na tym, żeby przywrócić na początku chociaż ten element szerokiego toru do używania. Ja wiem, że na to też są potrzebne środki, i, i, ale też i decyzje polityczne. Niemniej jednak już pierwszy krok wykonaliśmy, ale również chciałabym Państwu powiedzieć, że kolej i kolej na Żuławach ma przyszłość. Jest wielu sceptyków, niemniej jednak dla nas to jest pewnego rodzaju otwarcie i otwarcie nowych możliwości również, rozwojowych i gospodarczych.
Dążymy do tego, żeby również kolej szerokotorowa była wybudowana na odcinku od Elbląga do Gdańska, ale oczywiście na trasie, żeby znalazł się Nowy Dwór. Na tym nam bardzo zależy i to jest wyzwanie, myślę, i nasza, nasze przesłanie na kolejne lata. Więc wszyscy, którzy tu jesteśmy, będziemy dążyć, żeby w perspektywie tych najbliższych lat właśnie taki odcinek powstał. Drodzy Państwo, dziękuję za to wszystko, co dotychczas robi, robicie. My też się staraliśmy i dzięki uprzejmości i przychylności Urzędu Marszałkowskiego najpierw kilku la-, kilka lat wstecz udało nam się wybudować, przepraszam, wyremontować dach nad parowozownią, a teraz w ostatnim dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyremontować obrotowy, zabytkowy kost, most kolejowy. Szanowni Państwo, to było też nie lada wyzwanie, niemniej jednak dzięki uprzejmości i dzięki wsparciu finansowemu i środkom unijnym również udało się to przedsięwzięcie zrealizować. To jest tylko mały element, mały element, niemniej jednak ta infrastruktura potrzebuje kolejnych dużych nakładów. Potrzebny jest również remont dworca, budynków na dworcu. Potrzebna jest wymiana torowiska. To wszystko to są olbrzymie środki. Szanowni Państwo, liczę, że taka możliwość się pojawi, że będziemy mogli takie środki zdobyć i tutaj zaangażować, żeby jeszcze bardziej rozwijać naszą kolej i panie prezesie, żeby ta kolej mogła prędkości odpowiednie, bezpieczne rozwijać. Wszystkiego dobrego Wam życzę na kolejne lata, nam również samorządom przychylności władz państwowych, bo to myślę, to wykracza również już, myślę, nawet podwórko pomorskiego województwa, bo to jest, jeśli chodzi o, o połączeniu Elbląg-Gdańsk, to już jest skala i wymiar dużo, dużo większy. Niemniej jednak na naszą kolej wąskotorową myślę, że należy skierować określone również środki, żeby ją wzmocnić i żeby ona mogła przewozić kolejne rzesze pasażerów. Bo z tego, co się orientuję, to z roku na rok, no ten był wyjątkowy, ale z roku na rok e, wzrasta liczba pasażerów i to jest e, rzędu siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu tysięcy przewożonych osób, więc myślę, że to ma potencjał i to jest tylko nasza wąskotorówka, przepraszam za określenie. Ja wiem, że pan Filip nie lubi takiego określenia. Żuławska kolej dojazdowa. Bardzo Wam dziękuję za to, że ona jest, że się wpisała w nasz powiatowy i wojewódzki krajobraz i bardzo się cieszę, że mamy możliwość, myślę, że jeszcze lepszej współpracy niż, niż w kil-, kilkanaście lat temu i mam nadzieję, że są kolejne nowe możliwości przed nami. Wszystkim Państwu życzę dużo dobrych wrażeń z tego, co organizatorzy tutaj zaproponowali podczas tych obchodów, tego jubileuszu. Myślę, że Duża będzie dawka też pozytywnej energii. Mam nadzieję, że będziecie dobrze wspominać pobyt tutaj na naszym terenie, na terenie powiatu nowodworskiego i będziecie również pomagać nam w staraniach o to, żeby znalazły się środki na Żuławy, na kolej na Żuławy. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Wszystkiego dobrego życzę. Ja tylko tak. Panie prezesie, kronika na kolejne lata, taka typowa.